Teatr, ale jak się
Ale oni wszyscy kochają teatr. Tylko nawet jeszcze o tym nie wiedzą.
Ostatnio obiecałem projekt scenografii i kilka takich rzeczy, 6 na 7 i tak dalej musiałem zrobić. Rzeczywiście tam 7 na 81 udało mi się.
Brawo. Ale ty jesteś młodszy jednak ode mnie.
Długie, długie dzielenie. Jestem młodszy, tak.
Chodziłem do klasy eksperymentalnie rozszerzonym programie matematycznym. Miałem 10 godzin matematyki, algebry i analizy geometrii analitycznej.
Pero bueno, nos habrem de conformar cultural.
I to
W czyim tłumaczeniu?
Michała.
Michał tłumaczył?
Przetłumaczył ze staroangielskiego.
Staroangielski.